Kolega se wbił do mnie na chatę, parzył mi kurde herbatę. Pośmiewisko tutaj jest. Głupi psie. Nie wiem, co rapować, bo to jest mała głowa. Mówiłem, nie wiem, co rapować. To jest mała głowa. To jest mała głowa. To jest mała głowa. Pośmiewisko jest. Yo, yo, pośmiewisko jest. Pośmiewisko jest. Robię sy jak Ronaldo. Mam koszulkę. Ronaldo. Portugal. Tu jest. Wjeżdżam typie ci na chatę. Zaparzysz mi herbatę. Pośmiewisko jest. Pośmiewisko jest. Głupi psie. Krzyczę sy, jak Ronaldo robi. Pośmiewisko jest. Pośmiewisko jest. Się zatrzymałem, a się chyba tutaj kurde posrałem. Ronaldo, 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 wjeżdża, bit se leci. Mam zwierzątko, myszkę i psa, myszkę i psa, białą myszkę i brązowego psa, który mi się wpieprza. Dziękuję za tyle subów. Niedługo będzie 30. Będzie dobrze. Yo. Kolega mi wjeżdża, a ja mówię tutaj hedża. Robię sy. Czasem Leo Messi. Wjeżdża tutaj. Leo Messi jest dla mnie lepszy od Ronaldo. Pośmiewisko jest, pośmiewisko jest. Ty, ty, ty głupi psie. Dziękuję, widzowie. Widzimy się niedługo.